Hej widzowie, z tej strony <laughs> Paweł i witam was w kolejnym odcinku z Tycoona i ze mną jest dzisiaj Szymon.
Nie, właśnie nie wiem, no.
Szymon, który drifty robi.
No tak, dokładnie.
Ui!
Ty nie bierzesz nic
No i poleciał na dół. I dzisiaj budujemy Tycoon sklepu.
A pa, pa, pa. Jakie drifty tam
O, jedzie tam.
Aha, ja też się schowam do tej wielkiej torebki tutaj. Powiedz mi, to
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale.
<laughs> Dobra, kręcimy się.
Janki jakoś malujesz, czy nie?
Dobra, trzeba coś zbudować.
Oj, to że się trzeba było.
Tak, oj, aż się boję.
Ej, tu koszyki jeszcze im trzeba kupić, żeby mieli.
Aż się boję, mówię.
Bo u mnie chcą.
Czy to jest choroba zależna?
Ale to wolę im... O, takie im wolę kupić. O.
To jak tak, to wcale, ale nie chcę tego.
Gdzie, w czym te koszyki są?
W takim młotku. No, w
Ej, wiesz co jest
No ale
budowaniu.
najgorsze?
gdzie?
No.
Jak masz udogodnienia, takie ludziki jakby.
Włącz coś, to nie pamiętam, co ja go nie chcę
Udogodnienie.
O, wziął chłop koszyk i poszedł se kupować.
zrobić.
No i elegancko.
I
Ja chciałem jeszcze półki. Co to za półka?
To są to?
Na co to jest?
Ej,
Gablota.
aucie, boję się, że jak mi się budzik włączy, bo
ja se chyba tu postawię. O.
O, zamrażarkę chcę postawić.
nie mogę włączyć telefonu.
Dobra, jedziemy do sklepu.
To będzie super.
Tutaj też są takie fajne autka. Ta z driftem. O kurde, ale w drzewo.
Ale wiem, że te, tylko włącz sobie na YouTubie Deviva.
Ej, mam tutaj. Czekaj. Przyjadę i zobaczymy.
Graj. Leży czas, coś tam ten, co nie?
Znaczy niektórzy chcą koszyki, nie wiem czy wszyscy.
No bo się boję, że ruszył się.
Uważaj, jak widzowie będziecie w to grać, to uważajcie, żeby ten...
No bo ode mnie odgapiłaś.
Żeby...
Ty zgapiacz.
A! Żeby ten... Żeby nigdzie nie wjechać indziej, bo jak wjedziecie na przykład tu na dół, to już ten, no to już nie wyjedziecie.
No właśnie, teraz, bo nie pamiętam teraz.
Co ja chciałem tu zamówić? Co jest do zamrażarki?
Aha, nie pamiętam.
To jest zamrażarka?
Ej, tak, bo miałam facet
Lody, tak. Ile można? 100? Może 50.
Która to zamrażarka?
ale
I jedzenie.
Paweł?
Co?
tak 18 tak
Która zamrażarka to jest?
Tam ci piszę.
To to widzę.
jaka próba, a później
No widzowie, właśnie o tym mówię. Widzicie, jak byłem blisko, żeby spaść do tego przepaści? Już bym nie miał tych rzeczy. Już bym stracił chyba z 2000. Nie, z 1000, no z 1000.
Będzie.
I driftem.
Malowanie mam a to
O kurde, ale żem pojechał.
miałem 1300.
Ja się ubiorę na duże.
No to żem dobrze wjechał.
Tak wkładasz?
Dobra, rozładuj auto. O, ładnie się rozładowuje.
A, to ja ubiorę białe kulki.
Do przechowywania mrożonek to ja to na lody, czy
Nie jedziemy nigdzie, tylko na próbę i z powrotem, nie wiadomo kiedy.
to?
Co?
To ja ta mrożonek do przechowywania, czy nie?
Ale no, trzeba iść do Szymona. Co ty tam mówisz?
Czy pojemnik do przechowywania mrożonek to ja na lody, czy nie?
Czekaj, muszę sprawdzić. No to jest zamrażarka po prostu, pisze.
Zamrażarka kablowa na rzeczy wartościowe.
Nie, zamrażarka, zwykła zamrażarka jest tam.
Z.
Nie wiem, jak ty nie możesz widzieć zamrażarki. Przecież tam nawet pisze po polsku zamrażarka. O, gościu sobie kupił ten kosz, znaczy koszyk wziął. No proszę, proszę, brajcie, biercie, biercie. Nie wiem, co to jest w ogóle. Zamrażarka. Aha, bo tu są dwie zamrażarki. Pojemnik do przechowywania mrożonek lub pojemnik do mrożonki. Są dwa. Aha. Co on tam mówi? Że nic nie kupił? Nie stać. Ej, goście przyszli do mojego sklepu i powiedzieli, że nie stać ich na rzeczy. To po co oni tu przyszli?
Nie wiem.
Nie rozumiem tego. Półka chłodnicza. Ja bym se chciał
Nie.
magazyn. Dobra. To git.
Czekaj, to tak.
Tutaj jakieś puszki.
To.
Dobra, ja jadę do sklepu zobaczyć, ile kosztują zabawki. Już nie wiem, czy to będzie opłacalne. Chyba że ludzie chcą po prostu jedzenie. Próbuję kupić. Ile kosztuje? Tu są jakieś w ogóle za... O, 1000. To nie tak. O, owoc.
Ej, zobacz, czy dobrą ja kupił zamrażarkę.
Czekaj, bo ja tu... Ja... Dobra, to... Czyli jabłka można kupić jeszcze to kupimy. Czekaj, jadę już. Muszę wykręcić, dobra. Łomatko, prawie żebym się do rowu. Dobra, jedziemy.
Złapałem złodziejka.
No właśnie, żeby złodziej do mnie nie przyszedł. Panie.
A oni mają takie czapki, jakby.
No chyba. Au! Ej, co się stało z autem?
O, złapałem ile? Trzech złodziei. To ja ta?
O matko jedyna, co to jest? To chyba nawet nie to, Szymon.
To która?
No,
Tak, ja to zobaczę.
no przecież jest zamrażarka napisane. Co ty, czytać nie umiesz?
Zamrażarka globa gablota.
Nie, zwykła zamrażarka, nic innego, Szymon.
Zobacz tą.
Dopiero co wróciłem. Nie, to nie jest to.
No to która?
No idź se i zobacz se u mnie, no nie umiesz.
Ta? Co?
No ta. Jak będziesz coś chciał ode mnie...
Ojej.
Co to jest? Nie wiem. Jak będziesz coś chciał ode mnie, to idź do mnie, a nie, że ja mam przychodzić do ciebie.
Co? O Jezu, sister, ale ty mnie męczysz.
A to mam taki dzień.
Ile to kosztuje? To jest to?
O kurde.
Rzeczywiście, no to jest to. Dobra, można to kupić, ale gdzie?
O Jezu, jak tam głęboko jest w tej dziurze. Ty, ja trochę koło siebie.
Idziemy tu, o. I jadę kupić teraz te rzeczy. Dobra, szybko. Może owoce będą chcieli chociaż zjeść.
Czekaj.
Znaczy kupić, nie zjeść.
Co?
Znaczy zjeść też, <laughs> ale no.
Czekaj, chyba szukam lodu.
Co? Tak, mam. Weź.
Ty, ej, a jakby zrobić pewną rzecz? Czekajcie, widzowie, sprawdzę coś tylko. Nie testujcie tego w domu, pamiętajcie. Wszystko, co robię tutaj, to wy nie testujcie. Czy nie wiem. No to, że...
A gdzie są te lody? Napoje, przyprawy.
Ale żem poleciał, widzowie. Dobra, jesteśmy. Dzień dobry.
A ty gdzie masz te lody?
Łomatko. Ty czytać nie umiesz, czy co? Nauczyć cię?
Nie, umiem.
To w czym ty masz problem?
No, czytam wszystko, ale nie ma. Powie mi, przy czym są w ogóle.
No przecież mrożonki i tu masz lody w mrożonkach. Byś chociaż patrzył. Jabłka. Za 500?
Mrożą.
Dobra, w sumie można jabłka kupić.
A.
Teraz załaduj mi na ciężarówkę. Jedziemy. Tylko pamiętaj, nie do rowu, bo inaczej będę zły. Można jechać. To jedzie 80 na godzinę. Łomatko, co tak długo, szybko? Taki pierdek.
A to na 16?
Au, au, au!
Dobra.
No.
Czemu to się wywaliło tylko?
Ty, bym prawie wypadł.
Dobra, ważne, że ten.
Nie.
Co? Na co? Ta druga?
Od kiedy dzieci coś kupują w moim sklepie?
To jakie
Co to ma być?
Nie wiem.
lody?
Może przyszli po lody. Ale okrążenie teraz.
A ja kupiłem tyle tego. Dobra, nieważne.
No?
Lody.
To jak Ty tak ubrany.
Ej, bo mi koło się bukuje.
Nie, ja chodziło się na ciemno-białym,
Dziwne.
Tak lepiej się ubiera na przeglądowo? Nie, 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 tylko się takiego koło. Może mi to chodzić takie. Może mi to chodzić. Nie wiem, jak
Dobra, nieważne, można to zrobić. No kup jabłka, kup, bo żebym wydał tyle na te jabłka.
No ale bez tak.
I trzeba też patrzeć, co nie... Ej, tu można nawet... Ej, można kliknąć na klientów i zobaczyć, co oni chcą kupić. Tylko że ja tego nie mam, co oni chcą kupić. Szkoda. Mhm. O, złapałem rabusia. What ty? Można opróżnić kosz. A dziecko przyszło. Co te dzieci chcą? O matko jedyna. Dobra, widzowie, będziemy kończyć ten pierwszy odcinek. Szymon, gdzie ty?
No, u siebie.
Wow, ale ktoś pojechał tam. Dobra, to widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!
Do widzenia.